która przyjechała z Krakowa do nas i zaprezentowała się ze swoją indywidualną wystawą. Witam serdecznie gości. Jest mi ogromnie miło, że mogę powitać przyjaciół pani Ireny, przyjaciół galerii i w ogóle wszystkich przybyłych artystów plastyków,
I studentów pani Ireny.
dyrektorów, studentów, tak, studentów, no i oczywiście mojego dyrektora Biura Wystaw Artystycznych.
Magistrowi.
Ja tylko w kilku słowach chciałabym przedstawić panią Irenę. Więc ukończyła Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie w 1965 roku w pracowni malarstwa Adama Noszczyńskiego. Brała udział w ponad 80 wystawach zbiorowych i zrealizowała 25 wystaw indywidualnych. Ta jest 26. Jest mi bardzo miło, że w Nowym Sączu właśnie w Małej Galerii zaprezentowała się nam. I jeśli ja mogłabym skorzystać z okazji, że jest wśród nas historyk sztuki, pan Ryszard Miłek, a zarazem przyjaciel państwa, proszę o kilka słów na temat malarstwa.
Więc ja po prostu, proszę Państwa, nie będę tutaj zbytnio obawiał tego, co widać. W każdym razie chciałem tylko zacytować coś z katalogu, pierwsze zdanie może wstępu, który napisał Jan Józef Szczepański, który wiem, przyjaciel Państwa Rodzińskich, który myślę, że dosyć trafnie i w zasadzie tak sugestywnie ujął to, co w tym malarstwie jest najważniejszego, najistotniejszego. Te kompozycje na pograniczu abstrakcji mają w sobie nastrój uporczywie powtarzanego muzycznego motywu. Zmieniają się kolory i formy, ale treść wypowiedzi, którą artysta pragnie przekazać widzowi, wydaje się ciągle ta sama. Myślę, że po prostu ciągle jest to właśnie mówienie o sobie, mówienie o świecie poprzez patrzenie na siebie. Myślę, że to jest właśnie bardzo oryginalny sposób wypowiedzi artystycznej. Mówienie nie wprost, bo sztuka przecież nie jest ilustracją stanów psychicznych czy swojej wizji świata, tylko za pomocą gry kolorów, form, zestawień barwnych, pewnego typu kompozycji przedstawia lub sugeruje pewne odczucia autora o tym, jak on odbiera świat, jak odbiera ludzi, jak widzi sam siebie. Myślę, że to mówienie o sobie w sposób taki jakiś bardzo sugestywny, w sposób może nawet niepokojący, przyznam szczerze dla mnie, jest pobudzający. I myślę, że to jest istotną cechą tego malarstwa, że to właśnie malarstwo bardzo pobudzające. I cieszę się, że wypadło mi otworzyć tę wystawę Ireny.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ale do Rodzińskiego niepodobne. Proszę krzyczeć, że nie, nie tak, nie.
Proszę bardzo mojego dyrektora.
Jeszcze dwa słowa chciałbym dorzucić, jako że zawsze byłem wielbicielem malarstwa pani Ireny.
Pierwsze słyszę.
Rzadko spotykaliśmy się osobiście, ale często na wystawach obserwowałem pani drogę twórczą i zawsze podziwiałem tą Pełną poezji właśnie drogę twórczą jakąś. I to mnie zawsze zdumiewało, że jest taki pozorny jakiś bezład, rozwieszenie, a jednocześnie taka jakaś dyscyplina wewnętrzna, która wszystko to zawsze uogólniała jakoś fajnie, tak. Jeszcze pamiętam takie obrazy sprzed lat, które w tej chwili nie są pokazywane, pełne takich tańczących różnych eurydyk czy kobiecych postaci, bardzo zmysłowych, a jednocześnie takich czystych w wyrazie.
Wszystko Hoszowska miała.
No, ktoś to wszystko zachęcił, prawda? Także chciałbym jeszcze raz podziękować i pogratulować tej poezji po prostu, bo to jest poezja.
Zrobiłeś drugą wystawę.
Dziękuję serdecznie, panie dyrektorze. Nie wiedziałam naprawdę, że pan pamięta w ogóle. Dziękuję serdecznie państwu za przybycie tak liczne i zapraszam do oglądania, bo już...
Ja również serdecznie gratuluję, życzę powodzenia i wielu, jeszcze wielu wystaw.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
I proszę.
Dziękuję bardzo.
A ja Państwa zachęcam do wykorzystania okazji, że jest autorka i proszę tak, zaczepić, zapytać.
Nie chciałem za bardzo mieszać, to że woda mi nie zmieściła tam też tutaj do nas.
Ja kończył Krakowską Akademię.
Это то, что я тебе рассказывала. Эта картина, которая у меня висит, это его. Маленькая, но это начало. Это еще начало. Да, здесь.
A robiłem z fotografii, także nie powinno.
Można
No mieszkałem. Przecież tam był.
Banderę jakiś restauracji. Porządne wina, nie? I do każdego wina jak nie kusi wina.